To co, mamy trening w wybornym towarzystwie, tak? I teraz pytanie, czy trening w czasie pauzy będzie ok? Czy to już jest praca, no nie? Jak ustawić młotki na tachografie? Będzie trzeba chyba się jej zapytać, co? <laughs> Siemaneczko, no to co, wstajemy, jemy śniadanie i robimy trening, tak? No to słuchajcie, lepiej na trening trafić nie mogłem. Podwójna inspekcja. <laughs> No jeszcze lepiej trafić nie mogłem. Potrójna. <laughs> Ale zanim, słuchajcie, tutaj przyjechałem, ogólnie to powinno być w Kielcach już na załadunku i jechać w kierunku, <laughs> można powiedzieć, Legnicy, tam w połowie gdzieś Wielunia, zacząć pauzę. No, aż w połowie drogi, tak? Kielce, Legnica, zacząć pauzę. No ale była taka sytuacja, że jak wczoraj sobie rozpocząłem pracę, wyjeżdżam sobie elegancko z Legnicy, no i widzę znaki, za 34 km wypadek, mówię, droga zablokowana, mówię, o kuźwa, no i dobra, jedziemy. I widzę, chłopaki objeżdżają, no niestety, też objechałem przez tonaż, ale no trzeba było, tak? Ale byłem godzinę w plecy, przez to spóźniłem się na <laughs> rozładunek. No i na szczęście wzięli mnie od razu, ale musiałem czekać, bo goście przede mną wpuścili, więc mnie troszeczkę tam przytrzymali na rozładunku 2,5 godziny. No i nie zdążyłem się załadować. Do 22 firma pracuje, więc stanąłem pod Kielcami. Jestem pod Kielcami. No i tutaj musiałem, wiecie, kuźwa, no <laughs> zrobić pauzę, tak? A jak tu przyjechałem, to nie było miejsca, gdzie stanąć. Z początku, słuchajcie, stanąłem za dupami. No i dobra. Mówię, kurde, tak stać, zasłonię zasłonki, dobra, będzie trzeba iść spać. Ale mówię, przejdę się po parkingu, może gdzieś jakąś lukę znajdę, albo gdzieś tu zobaczę jakieś inne miejsce. No i idę, idę, patrzę, jest to miejsce tutaj. Więc od razu się wpiąłem, mówię, dobra, <laughs> mamy miejsce, tu się pauzujemy, no nie? Bo fakt faktem, pół godziny bym mógł wcześniej wystartować dzisiaj. No ale za to, że zmieniłem miejsce parkingowe, wiadomo. Niby tam zakończyłem, ale rozpocząłem, przyjechałem tutaj. No i tutaj zakończyłem i rozpocząłem długą pauzę. Sprzęt pomału rozwijamy, teraz brać tylko ciężary i działamy z treningiem.
Podziękuję panu inspektorowi, że mnie ściągnął, bo kurde, mi się nikt chyba nie spotkał z nikim.
<laughs> Tak mówisz? Dawaj, byczku, sobie nie wiem. No i gitara, dzięki, to trzyma się, byku.
Dzięki wielkie, nie przeszkadzam.
Dobra, wyciągamy resztę sprzętu. No, tu kolega miał taką sytuację, właśnie chłopaka zdjęli z lotu. No i zadowolony był. <laughs> Mówi, jak nigdy jestem zadowolony, że mnie inspekcja zdjęła. No, dobra. Wyciągamy sprzętu. Jak coś, to ja tej wody tutaj nie nalałem. To nie moje, albo nie wiem, to coś innego może być. Ja się obudziłem, to już tak było. Żeby nie było na mnie, że ja coś tu oblewam. Oni teraz pewnie mnie obserwują, no nie? I tak patrzą, co ten wariat robi, kuźwa. <laughs> Słuchajcie, tak pozwolę na chwilę przerwać, bo pewnie jak wiecie, albo może nie wiecie, to przypomnę, za niedługo są mecze polskiej, naszej reprezentacji. Partnerem dzisiejszego odcinka jest STS, czyli legalny bukmacher, będący między innymi sponsorem reprezentacji Polski w piłce nożnej od 2014 roku i z tego co wiem, przedłużyli sponsorską umowę do 2026 roku.
Zbliżają się mecze naszej reprezentacji. Tak jak Wam wcześniej powiedziałem, STS przygotował dla Was, czyli widzów kanału, ofertę, w której jeśli zarejestrujesz się z linku podany w opisie i wpiszesz kod PAKER, otrzymasz bonus powitalny nawet do kwoty 1560 zł. I jak zauważycie, to jest dla nowych osób, które się dopiero teraz zarejestrują. I do tego wszystkiego pierwszy zakład w wysokości 100 zł będzie bez ryzyka. W najgorszym wypadku, gdy ten zakład nie wejdzie, otrzymasz zwrot, a gdy wejdzie, no to zawsze parę złotych jesteś do przodu. Jak coś, to aplikacja jest, więc na spokojnie w trasie sobie poradzimy. Jakby takie teraz to zostało mi 90 zł obstawić na Polskę, mamy do wygrania 176 zł, czyli praktycznie drugie tyle możemy zyskać. Ten mecz już będzie 24.03, czyli już niedługo i oczywiście ja stawiam na Polskę. A Polska, Albania jak obstawiamy? <laughs> No wiadomo. Co by się nie działo, ja zawsze będę stawiał na Polskę. Więc jak widzicie, oferta jest całkiem fajna, ale wiadomo, wszystko z głową. Pamiętajcie o linku w opisie i o kodzie PAKER. No i przypominam, że ta oferta jest skierowana tylko do osób pełnoletnich. No i. Dobra. Jeszcze coś trzeba zdjąć. Zaraz zobaczymy co. Dzisiaj robimy trening jak ostatnio pleców, bo klatę robiłem w poniedziałek. Wtorek nic nie robiłem, dzisiaj mamy środa dzień. <laughs> Kuźwa. Pleców. O czym żeś myślał, no? Hu, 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 hu. Dobra. Troszeczkę gratów nazbierałem. Teraz przy wybornym towarzystwie bierzemy się za robienie treningu, tak? <laughs> Mikrofonik będzie podskakiwał, to poczekajcie, zdejmę go na chwilę. Ja się rozgrzeję. I teraz tak, rozgrzewka zaliczona, więc słuchajcie, bierzemy się za lekką aktywację. Szkoda, że nie przyjdę na trening, co? Wspólny. Chociaż taką seryjkę koleżeńską by zrobili, no nie? Róg wyczaić, jeszcze rozgrzać. Bardzo fajne ćwiczenie. Dokładamy ciężar. Tylko czekamy, kiedy podejdą, co? No niestety, to jest tylko toj-toj i nie ma gdzie się wykąpać. No, byłem w toj-toju i całkiem przyjemnie, nie powiem, że nie. Jak na toj-toj parkingowy to jest, kurde, normalnie sikalafo. Oj, powiem wam, że ostatnio jak na krosie pojeździłem, na motorze. Ja pierdzielę, jak ja byłem zakwaszony na drugi dzień. Na razie nieduży ciężar, bo 13 kilo, ale przytrzymać. Uff, nie wiem, czy dokładać, czy nie, bo robię krótkie odpoczynki, bo mam czas napięty. Za niedługo trzeba jechać, ale najwyżej zrobimy sobie po 2,5 dołożę, żeby tak... Plecy robią też ciężar, pamiętajcie o tym. <laughs> Ale grunt to technikę zachować. Cyk, cyk, cyk. Dobra, lecimy z kolejną serią.
Przetreningówka niepotrzebna, bo tu jest ciśnienie. <laughs> Super trenować, naprawdę. Jest taka już piękna pogoda. Ej, słuchajcie, jest taka normalnie fajna pogoda, że coś pięknego, dlatego wychodźmy z tych kabin, z ciężarówek i róbmy coś ze sobą, bo naprawdę jest petarda. Jest fajnie. No i co z tego, że nie mam dzisiaj wykąpać? A się wykąpię wieczorem dzisiaj. A drugie ćwiczenie, zrobimy drążek. Tu się boję. <laughs> Bo to moje, wiecie o co chodzi, kuźwa, no nie? Wiecie, jak było nie moje, to ja pociągałem się, urwie, to się urwie, no nie? Ja się zgoni, wiadomo. Nie na mnie, ktoś mi zawadził i tyle. <laughs> No a tutaj się trochę obawiam, ale ja mam takie uchwyty takie, widzicie? I ja za te uchwyty teraz będę się pociągać. I teraz zrobimy pociąganie na drążku. Czyli zrobimy łącznie chyba 4 jedne ćwiczenia. I pociąganie na drążku wjeżdża! Jest podwójne tarcie, bo jak się podnosicie, to wasze ciało cały czas dolega tutaj i jest oparcie. I do tego jest jeszcze szeroki chwyt. Ale wchodzi fajnie, naprawdę, tak bardzo na szerokie plecy wchodzi. Kilka powtórzeń, trochę odpoczynku. Dzisiaj z kolejną serią, no. Drążek zaliczony, musiałem mikrofon zmienić na tym i padł. Ja tu gadałem, gadałem do was, ale dobra, dlatego chyba nie publikuję, bo widziałem, że przy drugiej serii już mikrofon mi nie działał. W takim razie teraz bierzemy się za kolejne ćwiczenie. Tego zrobimy sobie 4 serie tylko. Tego chyba 5, tego 4. No, nie chyba, tylko 5, tego 4. No. I teraz działamy sobie <laughs> z kolejnym ćwiczeniem, tylko trzeba przygotować sprzęt. Jest duży spadek. Kto parkingi robi pod górkę, no? A no, niektórzy robią. Ja cały czas liczę na koleżeńską serię. Lecimy z ostatnim ćwiczeniem na plecy. Przede mną został tylko jeszcze biceps. Na razie pierwsza seria, później dołoży się po 5 kilo i będzie gitara. Wyprostować się, spiąć poślad, spiąć brzuch i dopiero się pochylić. Coś mi właśnie tak, kurde, mało tych ćwiczeń. Ja się na plecy spoko, ale mówię później biceps, już sobie przygotowałem na biceps. No ale przecież barki, tyle na barków trzeba też zrobić, tak? Bo ja jestem systemem push, pull, legs, no. Tym systemem właśnie sobie cisnę, dlatego teraz bierzemy piąteczki, już nie będę rozkręcał chaty, bo zaraz pauza mija. <laughs> <laughs> No, czy to pauza? Dajcie znać w komentarzach, jak to widzicie. A w takim razie dla mnie pauza. To jest mój odpoczynek, moja regeneracja. I tylny akton barków sobie zapodamy. Dobra, na razie nieduży ciężar. Z tego względu, że po plecach łapska już są mega spompowane. Dlatego nieduży ciężar. I lecimy z bicepsem. Uff, fajnie, fajnie jest. Dobra. Dokładamy po 2,5 kg na razie i lecimy z kolejną serią. Tak szczerze wam powiem, chyba ktoś tu nasikał kuźwa mi pod kabiną. Nie, ten gościu się mnie pauzował, zamiast na swoje koło to na moje lał. Bo czuć. Ale jest jedna zasada. Nie wąchać, tylko trenować. Rozumiecie? Wtedy wam smród parkingowy nie będzie na pewno przeszkadzał. Ja tak robię, tego się trzymam i jest, kurde, pełna kulturka na robocie. Dobra, działamy z kolejną serią. I lecimy z ostatnim ćwiczeniem. Jednak na bicho zrobiłem sobie jedno ćwiczenie, bo widzę, że czas napięty, zaraz trzeba jechać, bo pauza 11 mija. No, się pogadało, dlatego tak jest. Ale na spokojnie, chociaż się wyspałem porządnie. Teraz lecimy z kolejnym ćwiczeniem, a jest ostatnie ćwiczenie, czyli brzuch. I słuchajcie, zrobimy sobie nogi do góry i później deska. W serii łączonej. Po 5 serii, będzie dobra pompa. O kur... Ławka pękła. Kurde no. Czy może nie pękła? Bo ja ciągłem za nią, dlatego. Śruby powyrywałem. <laughs> Prezesy, no. Się zlękłem, kuźwa. Dobra, będzie trzeba naprawić ją. Ale poczekajcie. Leżeć na niej będę mógł. Kurczę, no. Ale zawsze tak robiłem i nic nie było. A teraz tak zrobiłem i już bam. Chyba za mocno szarpłem. Huh. I szybko deska. A tam nad czy zaiszczane, czy nie zaiszczane, mam to gdzieś. Ach, nie mam kalimaty. Ale ojej, jak to daje. Ojej. Byku, no ale co zrobisz? Nie wąchać, tylko trenować. Dobrze mówię? Chyba dobrze, no nie? Jeśli chodzi o ławkę, no to tak po cichutku schowam do naczepy. <laughs> Bo jak zobaczą, że ja chowam do kabiny ten cały sprzęt, <laughs> no to zaraz będzie kontrola. <laughs> Ta schowana, a gryfa już dam do kabiny. <laughs> No i tak to właśnie wygląda. Trening w pięknym stylu zaliczony. A śrubeczki, kurde, no się odczepiło, no. La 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 la. No i tak bym poszedł zapytać się, panowie, ten trening mam na młotkach robić, czy to pauza jeszcze? Ja przerywam pauzę, czy nie? No ale Słuchajcie, nie będę ryzykował, bo jeszcze miał kontrolę. <laughs> Ale wpadł po treningu? No tak, no to zapraszamy na kontrolę. <laughs> Dlatego bym poszedł, podszedł, zapytał się, no ale muszę już jechać. <laughs> No i cyken, myken, pyken, słuchajcie. Kurde, świąteczna koszuleczka, no dlaczego no? No szkoda, że myślałem, że podejdą. Podejdą, zapytają się, może, nie wiem, przypropsują troszeczkę, tak? Ale nie, niestety nie podeszli, kurde, myślałem, że chociaż chwilę zamienimy słowa. Trzeba odpalać maszynę, tacho rozpocząć i bierzemy się za robotę. 11 godzin i 11 minut pauzy mi wyszło. Jest całkiem sympatycznie, 11 zaliczona, możemy brać się, moi drodzy, za pracę, tak? Załadunek mam w Kielcach, później doładunek mam w Częstochowie i pędzę na Legnicę. Uuu. A, bo dwa razy nacisłem, raz. No ze stresu, chłopie, no co się za mną dzieje? Potrójna inspekcja jest, chłopie, no i odpalam auto. Robota rozpoczęta, możemy działać. No i tak, witamy w Kielcach, dokładnie, witamy, witamy. I standardowo wlocik się korkuje. Przyjechałem na firmę i słuchajcie, tam bok niby otwierać, ale powiedziałem do gościa, masz paleciaka? On mówi, no mam. To dawaj paleciakiem załadujemy. A on dlaczego? No bo mówię, cardio trzeba zrobić. <laughs> No wiecie o co chodzi, trening siłowy wleciał, zaraz trzeba cardio zrobić, czyli załadować tam, nie wiem gdzie, pół auta może, trochę więcej niż pół auta, paleciakiem od tyłu. Dobra, idziemy się bawić. Załadowany już jestem, towar pasami pozapinany. Teraz tak, ryż gotowałem. <laughs> Wiecie, wszystko się gotowało. Tak, dwa ryże, dwa pojemniki zapełnione. Ogórki kiszone jeszcze wjadą, prezes, to są takie jaja. Ketchup sobie pyknę dla smaku, teraz nie szykuję formy na zawody, więc mogę sobie pozwolić na jakieś dodatki, jakiś sosik, ketchup, sprawy, tematy. Białko się bierze, żeby zgadzało i będzie gitara. Teraz co miałem wziąć? A, góreczka, góreczka trzeba pokroić. Kiszone, byku, nie ma lipy. To nie wiem, czy mi nie zamarzły, bo niechcący jak coś wkładałem, to lodówkę podkręciłem na 3/4 i na przykład ryż, który wczoraj sobie ugotowałem, bo miałem już przygotowane jak coś, no tylko jak wyciągam pojemnik, normalnie skała lodu. <laughs> Trochę odtajało, bo już z godzinę prawie trzymam, będzie na drugi posiłek, dlatego musiałem sobie pogotować jak coś, no nie? No i teraz ugotowałem jeszcze jeden ogórki. Leżały z drugiej strony, no to nie są zamrożone. Całe szczęście. Ale dobre. Skurczybyk jaki ukiszony, no. Czyli po treningu dopiero teraz będę jadł. <laughs> Bo jeszcze cardio wjechało, trzeba się załadować, rozumiesz? W toalecie się ogarnąłem, twarz przymyłem, lekko się opłukałem. No wiadomo, to nie jest kąpiel, ale tak, żeby troszeczkę się odświeżyć. No i jakoś trzeba sobie radzić, prawda? Życie w trasie, kto trenuje, kto tak jeździ, różnie raz tu, raz tam, no to wie, jak to jest. Jemy i jedziemy.
I lecimy, moi drodzy, lecimy! Kierunek Częstochowa, tam załadunek, no i później dalej. Fajny klimacik jak się jedzie, ale ta droga to uwierzcie nie jest. O, w końcu koniec, w końcu koniec. Ej, normalnie myślałem, że z kabiny mnie wyrzuci, ja mam tylko pół auta załadowanego, no to wiecie jak się jedzie, no nie? Ale klimacik całkiem przyjemny. I teraz mamy miejscowość Olsztyn, ale tam jest mega ciekawie, co? Kiedyś tam muszę się naprawdę przejechać i pozwiedzać. Kurde, kozacko to wygląda, naprawdę. Częstochowa jest rozkopana, więc muszę jechać jakimiś bokami. Czy tędy dużym przejadę? <laughs> No zobaczymy, może być wesoło, <laughs> ale widzę jakieś naczepy, no to powinno się przejechać. Ale niestety są tego też minusy. <laughs> Jak się trafi traktorek, to wiadomo, nie pogonimy. Albo może go trochę wyprzedzimy. A tymczasem miejscowość Mstów, ale tu mi pokazuje nawigacja, że jest zakaz. A tam dla ciężarowych jest zakaz. Dobra, muszę jechać w prawo. W prawo muszę cisnąć. O, tu sobie kobitka stanęła przy skrzyżowaniu na awaryjkach, ale złamę się, elegancja, dużo zapasu. No i można powiedzieć, dojechaliśmy prawie do firmy, tylko tory miniemy i już będziemy na Rolniczej. <laughs> Ale tymi dziurdziołami się pojeździło trochę, potrzepało, potrzepało. Ale słuchajcie, jest tutaj 17 stopni, czyli naprawdę mamy ciepło. No i witamy na Rolniczej, witamy! Kto to by, to wie jak jest. No nie wiem, myślałem, że my może od razu załadują, bo towar jest wczoraj, mam do odebrania tego pół auta. No ale powiedział czekać, czekać, no to czekamy. To firma rządzi się swoimi prawami, wiecie jak jest, dlatego wiecie co, ja dopóki mam czas, to ja kończę ten materiał, żeby go zmontować i na jutro go dokładnie opublikować. Tak, chcę go właśnie opublikować, dlatego ten czas chcę wykorzystać jak najszybciej i mam nadzieję, że mi się uda i ten film się zmontuje i wrzucę od razu do YouTube'a, bo wiem, wiadomo, te internety w trasie są takie, że przez kilka godzin będzie ten materiał się dawał. Tak, taki materiał wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. No i <laughs> witamy, kuźwa, no witamy w transporcie, witamy, ale no to więc widzimy się w kolejnym materiale, tak to miałem powiedzieć, kuźwa, no. Dobra, to ja się biorę za montaż tego materiału, trzymajcie się, hej!